Dzisiaj moim gościem jest Basil Kerski, dyrektor Europejskiego Centrum Solidarności, dotychczasowy dyrektor i wybrany na nową kadencję przez komisję konkursową. Dzień dobry, witam w studiu.
Dzień dobry, witam.
Jest pan dyrektorem od 2011 roku. To jest już kawałek czasu. Nowa kadencja, 3 lata. Tak sobie myślę, jak po tylu latach wykrzesać nową energię z siebie i ze współpracowników, stawiać sobie nowe cele, ambitne cele. To nie jest takie wcale łatwe.
Znaczy, tak, dziękuję za zaproszenie. Od 11 odpowiadam bezpośrednio za ECS, ale przypomnę też nam, też sobie, właściwie jestem prawie od początku związany z ECS-em. Na początku byłem w Radzie. Też współpracowałem z Pawłem Adamowiczem, szczególnie w takim wymiarze, jak to zrobić, żeby ta instytucja, która miała powstać, a dokładnie 15 lat temu powstała, zaczęła funkcjonować w jakimś szerszym obiegu międzynarodowym, więc czuję się związany od początku. Mówię o tym, no bo chyba po tym morderstwie, przecież nie śmierci normalnej, morderstwie Pawła Adamowicza, to nie tylko ja, ale wielu moich pracowników czujemy wyjątkowe zobowiązanie, żeby to dzieło dalej jak najlepiej realizować. A w Pani pytaniu jest zawarte doświadczenie ostatnich lat. Właściwie każdy rok przyniósł niespodziewane wyzwania, które na pewno dotyczyły naszej pracy bezpośrednio. No, pandemia, jesteśmy miejscem, które jest stworzone, żeby się ludzie konkretnie spotykali, nie wirtualnie, jak wiele instytucji kultury. No ale mówiłem o śmierci Pawła Adamowicza. Przecież to było w momencie, kiedy starano się ukarać Gdańsk ECS za jego zwycięstwo w wyborach samorządowych. W jubileusz polskiej demokracji pamiętamy tą kłótnię, spór. A w tym roku wstyd nie mówić o tym, że się nie ma energii, motywacji. No, drugi etap wojny w Ukrainie. Wojna, która, doświadczenie, które jest wpisane w naszą misję. Jesteśmy, przypomnę może tym z Państwa, którzy nie znają naszej instytucji, nie jesteśmy nie tylko odpowiedzialni za pamięć, opowieść o Solidarności, ale o wszystkich kobietach i mężczyznach w całej Europie Środkowej i Wschodniej, którzy walczyli z komunizmem, z bolszewizmem, o wolność, o niepodległość swoich narodów, więc jesteśmy jedyną instytucją publiczną poza Ukrainą, Białorusią na przykład, ale też Rosją, która opowiada o ich doświadczeniu. Jesteśmy częścią tej opowieści.
A jestem w szoku, jak bardzo Putin pokazał, że te rewolucje sprzed 30 lat się nie skończyły.
No właśnie, to jest niesamowite.
No właśnie, to jest taki paradoks.
To się toczy właściwie nadal.
Dokładnie. Bo oczywiście Putin jest cynicznie inteligentnym graczem politycznym i nie chodzi o to, żeby zrekonstruować Związek Sowiecki i komunizm sowiecki, ale zakwestionował coś chyba, co dzisiaj też za mało doceniamy. Jednak rewolucje nasze, ale też upadek Związku Sowieckiego przyniósł nowy ład europejski, jakiś jednak duży pokój, dużą przestrzeń demokracji dla wielu Europejczyków. Dla nas na pewno możemy narzekać na to, co było.
Mhm.
I Putin mówi: nie, ja się z tym nie zgadzam. Zmieniam to na dzisiejszych warunkach. Widzimy, prowadzi wojnę w Ukrainie, ale prowadzi wojnę też kulturową w całej Europie. Więc ECS jest dokładnie w swojej misji, znaczy jako instytucja, która mówi o tym, co było złe, ale co było odważne kiedyś, a co dzisiaj musimy zrobić, żeby te wartości obronić. Jeszcze jeden przykład. No Chiny, no już ewidentnie wchodzimy w XXI wiek, w którym Chiny jako państwo niedemokratyczne, imperialne, chcą rządzić światem, mówiąc banalnie, tak?
Mhm.
Zastąpiły właściwie w XX wieku, można powiedzieć, Hitlera i Stalina. A jest to państwo w tym kształcie, które się narodziło w czerwcu 1989 roku. W momencie, kiedy my weszliśmy w tą drogę demokracji i Europa nowej integracji, władze komunistycznej partii zatrzymały, brutalnie mordując ludzi, pokojową rewolucję, w której to też zapominamy, narodziły się w maju 1989 wolne związki zawodowe pekińskie. To była rewolucja zainspirowana w Chinach polskim okrągłym stołem, reformami w Związku Sowieckim i dzisiaj ci ludzie, którzy zatrzymali tą rewolucję, mówią: chcemy innego świata. Więc jesteśmy, to co pani powiedziała, dzisiejsza nasza misja, nasz temat, to jest właściwie obrona tamtej rewolucji, tylko już generacyjnie. <laughs> Robimy to razem z ludźmi, którzy się urodzili po 89.
Mhm.
To jest obrona.
Ale ja rozumiem, że tak, wystawa stała ECS-u jest wciąż aktualna, bo opowiada tamtą historię.
Uff, jak zrobiłem sobie, znaczy byłem przesłuchiwany przez komisję w ramach tego konkursu i dobrze jest jeszcze poczuć swoje miejsce.
Pójść?
Poszedłem na wystawę. Szczególnie, ponieważ zaakcentowałem w moich planach na następne lata, no to wyzwanie to jest dramatyczne wyzwanie, bo jest wojna, ludzie są zabijani codziennie, też niewinni, to nie są żarty. Ale jeszcze raz spojrzałem, jak się odbija ta opowieść świata na naszej wystawie. To jest pod koniec wystawy, trzeba mieć trochę uwagi.
I opowiadamy na przykład o wojnie jugosłowiańskiej, o tym, że jednak w Europie mordowano ludzi, kobiety, dzieci, tak? Srebrenica słynna, to nie jest przecież wydarzenie gdzieś na peryferii, w sercu Europy. Opowiadamy o Rosji, o jej rozpadzie właśnie też po 91. Jak się reforma nie udała, ta bieda straszna, ten populizm, ale są zdjęcia, które są dzisiaj zakazane w Chinach, zakazane, za nie można iść do więzienia, można być zabitym. To są zdjęcia rewolucji tej obywatelskiej 89. W ogóle pokazują, jak świat się zmienił. Korea przecież dzisiaj demokratyczna jest dzieckiem tego.
Ale co, że jednak wciąż...
To wszystko jest na wystawie. Nie ma miejsca na świecie, które jest niby muzeum rewolucji, ale jest tak aktualne. Albo wejdźmy razem przez bramę numer 2 do ECS-u. Z lewej strony dramatyczne portrety kobiet, mężczyzn opozycji białoruskiej. 1/4 z nich była w ECS-ie, dzisiaj siedzą w więzieniach, jak nasz noblista. Także jesteśmy w Gdańsku, no jesteśmy z tego dumni, ale to jest niesamowite zobowiązanie. Jesteśmy głosem tych, którzy dzisiaj, których życie jest zagrożone, bo walczą o naszą wolność, o nasz dobry rozwój, o nasz pokój. Także nie tylko w Ukrainie, Białorusi, też Rosjanie. Przypomnę, rok temu gościliśmy tutaj szefostwo memoriału, krótko przed delegalizacją.
Mhm.
No i bardzo silne są zawsze reakcje na projekty ECS-u w Hongkongu. Także jesteśmy częścią starej i nowej chyba opowieści o tym, co oznacza wolność.
A jakie są takie pana bezpośrednie plany na te następne lata? Trzeba się na poważnie zająć terenem placu wokół pomnika poległych stoczniowców. Co to znaczy w praktyce? To ECS się musi na poważnie zająć, czy miasto się musi na poważnie zająć?
Jednym z wymogów konkursu, ale nie tylko konkursu, też podpisania nowej umowy z organizatorami jest przedstawienie jakiejś wizji w każdym wymiarze, też praktycznym, finansowym.
Mhm.
No i mówię o tym, bo chyba każdy z nas ma świadomość, obojętnie w jakim obszarze pracuje, czy w biznesie, czy w kulturze. Też po doświadczeniu ostatnich lat bardzo trudno w ogóle powiedzieć, co będzie za rok. W finansach jest to trudne, bo nie tylko w Polsce mamy inflację, ale też w całej Europie niekontrolowane są koszty energii.
No tak.
Każdy z nas wie, że no może tak jakąś tezę postawić rok do przodu.
No ale plan jakiś trzeba mieć.
Plan trzeba mieć i mając świadomość ograniczeń naszych, takich czysto ludzkich, człowiek planuje, Bóg się śmieje, prawda? Wyznaczyłem trzy ważne kierunki. O tym pierwszym już przed chwilą mówiliśmy, więc może później go pogłębię. Pani zwróciła uwagę na bardzo ważny punkt. No ECS to jest dzisiaj instytucja też wirtualna, ale to jest jednak miejsce. To jest fascynujące miejsce, bo ECS stał się symbolem głębokiej przemiany historycznego centrum Gdańska.
No chyba takiego procesu w Europie Środkowej, w dużych metropoliach nie znam. Jest to związane oczywiście z terenem stoczniowym, który daje wielką szansę, ale jest to trudny proces, wiele podmiotów, nadal istnieje przemysł. No i ECS w tym procesie jest obecny. To jest w ogóle jeden z naszych priorytetów, żeby przyczynić się do tego, żeby to miejsce było współczesne, nowoczesne, miało nowe funkcje, ale zachować jego charakter miejsca spotkań dla ludzi. Ale też zachować pamięć tego miejsca. No to jest jednak kolebka, musimy sobie uświadomić, to jest kolebka drugiej polskiej niepodległości. Gdzie się narodziła w 18 roku Polska? W różnych <laughs> miejscach. A tutaj chyba wszyscy możemy powiedzieć, no jednak w sierpniu się narodziła ta druga niepodległa Polska. To jest jeden z priorytetów, bardzo ważny. A trzeci, jestem zafascynowany, no czekają nas niesamowite rocznice. Znowuż i 89 roku, 35. i porozumienia sierpniowego, no i piękna 80. urodziny Lecha Wałęsy. Nikt w XX wieku z naszych wielkich liderów, liderek nie dożył takiego wieku, tak aktywnej formie. Powiedziałbym, to są takie główne wyzwania, to znaczy rozwój Gdańska, zachowanie terenu, ECS-u jako otwartego miejsca. No, tu chyba też przełomowa wystawa, którą otworzyliśmy w tym roku, Stocznia. Także będziemy edukowali, będziemy poszerzali wiedzę wokół tego miejsca. Jest to europejskie miejsce pamięci też, znaczy ECS, pomnik, Plac Solidarności, brama numer 2, sala BHP. Mamy w planach rozszerzenie tej grupy miejsc historycznych o jeden obiekt prywatny, o dzisiejszą dyrekcję stoczni, jest własnością prywatną, ale właściciele są bardzo zainteresowani, żeby wejść w to. No to jest miejsce dla może młodszych, którym zaczął się strajk w sierpniu.
No sala BHP to raczej jest poza waszą,
<laughs> Nie, nie, nie.
nie?
To nie jest takie proste. Wobec Komisji Europejskiej odpowiadamy wspólnie, też Solidarnością, tylko...
Solidarność raczej nie jest skłonna współpracować z Europejskim Centrum Solidarności w tej sprawie.
Znaczy, jak włączymy kamerę, to nikt się nie przyznaje do współpracy, ale
Poza kamerą?
wspólnie no, odpowiadamy, jesteśmy dumni za to, że jesteśmy miejscem, które jest zdefiniowane jako jedno z źródeł narodzin Europy.
Znaczy, chce mi pan powiedzieć, że współpracujecie z Związkiem Zawodowym Solidarność?
To znaczy, co parę lat relacjonujemy to, co się dzieje na tym terenie, bo ten znak nie jest taką, jakby to powiedzieć, wyróżnieniem pasywnym. Dostaliście, macie, to co parę lat musimy pokazać, że istnieją i są realizowane wszystkich podmiotów działania promujące wiedzę, też sali BHP.
Czy na zewnątrz jesteście razem, a do wewnątrz to już potem bywa różnie?
No tak to zawsze wszędzie jest.
Tak to jest. A wspomniał pan o Lechu Wałęsie, rozumiem, bo różnie bywało w tych pańskich też relacjach z Lechem Wałęsą i z ECS-em. Rozumiem, że te relacje ostatnio układają się dobrze i nie ma tu jakichś większych problemów?
Znaczy, Zacytuję prezydenta, za każdym razem, jak jest ten temat poruszony, to on naprawdę z niesamowitą empatią mówi, też mówi mi, no wie pan, ja wtedy pana nie znałem, tu różni ludzie wypowiadali się negatywnie, bałem się o dziedzictwo, ale ja nic przeciwko panu nie miałem i nie mam. Nie, no te relacje są, jakby to powiedzieć, nie tylko bardzo dobre, ale chyba też Lech Wałęsa nie wiedział do końca, co go czeka, jak się przeprowadzał do budynku.
Mhm.
Zgodził się na to, żeby oficjalnie jego biuro było prezydenckie biuro w ECS-ie dawno temu, ale pamiętam ten czas, kiedy się przeprowadzał, to tak trudno mu było pozbyć się wspaniałego miejsca przecież, Zielonej Bramie, w której był.
Mhm.
Ale dzisiaj to się czuje jak u nas, jak jeden z współgospodarzy, bardzo dobrze mam wrażenie się czuje, jest. Lubi spotkania z młodymi ludźmi z całego świata. On chyba sobie też nie wyobraża innego miejsca, więc też pięknie się zachowuje wobec naszych pracowników, traktuje ich jako koleżanki, kolegów z pracy. Też jest często do dyspozycji. Ostatnio spotkał się na przykład z przewodnikami naszymi. Mamy Akademię Przewodnicką imienia Wojciecha Harkina. No i to było piękne spotkanie, wziął sobie dużo czasu, odpowiadał na pytanie, pomagał im też ich wiedzę zweryfikować. No, bierze aktywny udział. Ale te urodziny, powiem, urodziny są wyjątkowe, bo to jest też 40-lecie Nagrody Pokojowej Nobla.
Wracając... Mhm.
No, i on jest jednym jednak z ostatnich żywych ikon wolności, demokracji, nie tylko XX wieku. I można się z nim nie zgadzać, ma prawo do tego, żeby wypowiadać swoje poglądy, ale powinniśmy go bardzo szanować jako jednak niekwestionowanego lidera lat 80. I on jest takim też dla nas testem, czy my jako Polacy, bo dużo mówimy o patriotyzmie, czy potrafimy rozdzielić taką zdrową, dobrą kłótnię, spór o współczesność, bo ona jest częścią demokracji, jednak z wielkim szacunkiem dla bohaterek, bohaterów.
No ale my mamy w Polsce nie tylko spór o współczesność, my mamy spór także o historię, więc
No i tego nie potrafimy <laughs> dzisiaj. To znaczy niestety wyciągamy historię, też ludzie, którzy się na niej nie znają albo nie mają ochoty się z nią obiektywnie poznać, do manipulacji, do propagandy. A jest to przykre, bo każda wspólnota też demokratyczna potrzebuje symboli, potrzebuje wspólnej opowieści. I nawet nie chodzi o to, żeby mieć dokładnie takie samo zdanie, ale mówić jednak innym językiem, innym tonem niż o współczesności. I to nam niestety to zniszczono nam. Nie powiedziałbym zniszczyliśmy, bo wystawa ECS-u jest przykładem, można w bardzo pluralistyczny sposób, z szacunkiem mówić o różnych ludziach, Ale bardzo żałuję, że zniknęło to ze sfery profesjonalnej polityki w Polsce.
Ale rozumiem, że stracił pan złudzenia, że przekona pan tych, których pan nie przekonał, do siebie, do ECS-u i do wystawy.
To znaczy, wie pani co, znaczy to jest, pani była pierwszą osobą, która przeprowadziła dłuższą rozmowę ze mną, jak zacząłem kadencję w ECS-ie. Ja nie jestem naiwny. Ja jestem może takim pozarządowym państwowcem, to znaczy nigdy nie pełniłem funkcji państwowych, no to jest publiczna. I wydaje mi się, że my w Polsce nie dojrzeliśmy do niepodległości, do demokracji, bo to jest jak w życiu dorosłym, prawda? Trzeba się nawzajem szanować, trzeba się nawzajem wspierać, a zdrowy jest dystans, zdrowy jest indywidualizm. To przecież przed tą równowagą stoi każdy z nas też w swoim życiu prywatnym. Ja nie rozumiem i nie akceptuję, że wybrane osoby w państwie demokratycznym tego nie rozumieją. Paweł Adamowicz to rozumiał. Na przykład pamiętam moment, kiedy zapytano go pierwszy raz, dlaczego bierze udział w Paradzie Równości. Przecież jest bardzo konserwatywny właściwie, prawda? Nie widziano go jakby w tych kręgach. I Paweł Adamowicz powiedział wtedy bardzo mądrą rzecz. No ja jako polityk, prezydent miasta, zostałem wybrany przez jakąś tam grupę, nie wiem, powiedzmy połowę wyborców, tak? To wystarczy. Ale już następnego dnia jako prezydent miasta, i to jest esencja demokracji, jestem odpowiedzialny za wszystkich. Bo to jest różnica między tą funkcją a kandydaturą polityczną. I uważam, że niedojrzałością i skandalem jest to, że my jako obywatele tego nie kwestionujemy. Jest to, że nie żądamy od naszych polityków, polityczek tego, że pierwszego dnia po wyborach powinni starać się, ja wiem, że to jest trudne, ale przynajmniej starać się mówić językiem absolutnej większości, znaczy też mówić językiem opozycji, tak? Bo reprezentują wszystkich podatników, wydając pieniądze. Tak? I tutaj powiedzmy, to jest największy skandal w Polsce, to jest niedojrzałość. Wydaje mi się, że ja nie jestem naiwny. Ja mówię o pewnych standardach, które są potrzebne, żeby państwo dało bezpieczeństwo wszystkim ludziom. My byliśmy już dalej i za to nas podziwiano. A czym była Solidarność? To była współpraca tak różnych ludzi, w kontrze wręcz nieraz do siebie ideowej. Ale jaki był konsensus? Nie chcemy żyć w autorytarnym państwie. Nie chcemy żyć pod kuratelą Moskwy. Chcemy żyć w Europie integrującej się. Chcemy, żeby wszyscy byli wolni. Chcemy mieć prawa człowieka jako podstawę. I bardzo przykre jest to, że o tym zapomnieliśmy, też o tym sukcesie Polski, bo to jest ta metoda. Tą metodą osiągamy dobrobyt i pokój.
A dzisiaj co to jest Solidarność w Polsce?
Znaczy dzisiaj mi się znaczy pytanie jest teraz, czy rozmawiamy o solidarności przez duże S czy małe S?
A nie wiem, no nie, przyjeżdżam do kraju, pytam pana, co to jest Solidarność dzisiaj w Polsce.
Małe, znaczy myślę, że małe S to jest coś, co w bardzo ciekawy sposób się bardzo szybko zmienia. A czy wiemy z badań, że w Polsce, w państwie no może mniej zamożnym niż na Zachodzie, to małe S w codzienności, rodzina, najbliższe otoczenie jest bardzo silne i to jest kultywowane. No jesteśmy po fantastycznym doświadczeniu małej solidarności, znaczy słowa przez małe S, wobec uchodźców z Ukrainy. Jest to naprawdę imponujące. No ale tutaj potrzebujemy następnego kroku. To nie może być solidarność tylko wobec kogoś, kto ma paszport ukraiński, a nie kogoś, kto jest z Kurdystanu, Pakistanu czy z Iraku. Ale wydaje mi się, że tego też się powoli uczymy. Solidarnością jest też Europa. Jak słyszę od niektórych polskich polityków, że jesteśmy teraz tak długo w Europie, dopóki będziemy mieć korzyści finansowe, jak zaczniemy być płatnikiem netto, to wystąpimy, to chyba jest nieporozumienie. W ogóle nie o to chodzi.
Ale my nie chcemy teraz pieniędzy europejskich.
Za chwilę, znaczy jeśli odniesiemy sukces za ileś tam lat, nie wiem, 10, 15, 20 i rozszerzymy na przykład Europa, Ukrainę, może o demokratyczną Białoruś, to będziemy być może płatnikami netto, ale po co? Żeby zabezpieczyć swój dobrobyt, swoje bezpieczeństwo, więc tu będziemy musieli się na nowo uczyć solidarności z całą Europą. A jeśli chodzi o solidarność przez duże S, to patrząc się na ostatnie lata, jestem wielkim optymistą, bo doświadczam, przychodzą do nas ludzie z generacji po 89 i niezależnie od związku, od prezydenta, od premiera czy od opozycji, sami odkrywają, sami na nowo dla siebie tą historię. Niezależnie od sporów i szansą dają im takie miejsca jak nasze, takie propozycje jak wystawa i mają własną opowieść.
Mhm.
I muszę pani powiedzieć, dziwię się, jak bardzo niektórzy politycy starają się propagandowo wpłynąć na młodych ludzi, sprzedając im własną opowieść. Oni własną opowieść mają i raczej jest to ciekawa opowieść, bo stawiają nam bardzo trudne pytania, bardzo podwyższają standard debaty publicznej. Na przykład właśnie, dlaczego nie chronimy mniejszości, dlaczego niektórzy ludzie, którzy się powołują na solidarność, są tak agresywni wobec kobiet, wobec mniejszości seksualnych, wobec obcych. Także ja doświadczam powrotu zainteresowania tą solidarnością przez duże S.
A wracając do tego konkursu, który jest za panem, on był jakiś szczególnie inny?
Tak.
Czy nie było niespodzianek? W tym sensie ci, którzy Wiadomo było, że pana nie będą popierać, nie popierali. Ci, na których pan raczej mógł liczyć, popierali. Ci, którzy zarzucali, że konkurs był pod pana ustawiony, no to pozostali przy swoim zdaniu, a przy okazji nie miał pan z kim przegrać, bo pani Grabarek-Bartoszewicz odpadła na etapie, no, na pewnym etapie.
Znaczy tutaj mamy chyba szansę porozmawiać dosyć otwarcie, to obiektywnie o tym konkursie. Po pierwsze, jedno trzeba powiedzieć, konkurs jest wyrazem bardzo trudnej sytuacji ECS-u, bo nie ma dialogu między organizatorami. Nie dlatego ministerstwo, miasto, Solidarność, region, marszałek.
Ministerstwo, miasto.
Po stronie i miasta, i marszałka widzę zasadniczą gotowość, żeby rozmawiać. Moje rozmowy czy z panią prezydent, czy z panem marszałkiem często krążą wokół tego tematu, o którym przed chwilą mówiliśmy. Wspierajmy się w codzienności, ale powinniśmy mieć jakieś wspólne punkty i ta historia powinna być wspólna. Ministerstwo, no, marszałek i miasto chcieli przedłużyć moją misję, też w tych trudnych czasach, wiedząc, że właściwie dzisiaj nic się nie kończy, to raczej wchodzimy w nowy etap naszej misji.
Mhm.
Ministerstwo, nie wypowiadając się publicznie, de facto zablokowało tą umowę, no bo ma prawo żądać konkursu, więc ten konkurs był bardzo dziwny i to nie jest tak, że nie mam konkurencji, tylko wydaje mi się, że osoby bardzo kompetentne, które potrafią takie instytucje prowadzić, no nie widziały potrzeby, żeby konkurować, no bo nie było wolnego miejsca. Dla mnie to był trudny test, bo uważam, że no też współpracujemy intensywnie z ministerstwem, mamy wspólne cele, właśnie jak dziedzictwo Solidarności Stoczni. Uważam, że to są niepotrzebne potyczki, nieprofesjonalne, tym
Ale to jest współpraca, czy to jest walka?
bardziej, że ministerstwo powoła własną instytucję. Przecież wiemy, że odebrano ECS pieniądze, jest Instytut Dziedzictwa Solidarności, jest zespół, dyrektora powołano i okej, w porządku, bez konkursu. No i tu się udaje, jakby wszystko jest skupione na ECS-ie, chyba tylko po to, żeby odwrócić uwagę od tej niesamowitej ilości nowych instytucji, które powstają dla własnego elektoratu, dla własnych sojuszników, więc taka jest prawda. Ja byłem zaskoczony tą kandydaturą, no bo też zastanawiałem się, czy ona pasuje zawodowo, kompetencyjnie do zadań, które stoją przed ECS-em. No a przebieg komisji konkursowej no jest poufny, ale to jest bardzo trudny proces. Trzeba właśnie przygotować projekt na lata, też w obszarze finansów, to nie jest takie proste, to nie jest zabawa. I cała komisja bardzo Jak ktoś mówi, że to było podstawione, to no, zaprosiłbym na taką komisję. To są bardzo trudne pytania i trzeba naprawdę uzyskać taki silny mandat, bo ja bym nie chciał usłyszeć, że zostałem wybrany z powodów jakichś tam politycznych, bo nie było innego kandydata. I wydaje mi się, tam siedzę tutaj przed panią już po tym wyborze, mam wrażenie, że uzyskałem silny mandat i cieszę się z tego. To daje mi dużo motywacji, <laughs> siły. No i to jest też wsparcie zespołu, no mogę powiedzieć mojego zespołu, tak? To nie chodzi o mnie, to chodzi o ciągłość pracy zdecydowanej większości moich pracowników, którzy no, w ostatnich tygodniach wspierali mnie na korytarzu, pytali. No, takiego wsparcia jeszcze chyba, mam wrażenie, nigdy nie dostałem. <laughs> To było bardzo, bardzo przyjemne, bardzo jestem wdzięczny za to.
Europejskie Centrum Solidarności, stary, nowy dyrektor <laughs> Basil Kerski. Dziękuję bardzo za to spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam do oglądania i do słuchania tego podcastu z Basilem Kerskim i wszystkich innych na gdańsk.pl i do słuchania na profilu Miasta Gdańska na Spotify. Do zobaczenia i do usłyszenia.